Teraz drugie pytanie Macieja Maciaka skierowane będzie do Krzysztofa Stanowskiego. To efekt przeprowadzonego wcześniej losowania. Zapraszamy.
Mm, tak, dzień dobry.
trzydzieści sekund ma teraz Maciej Maciak.
Szkoda, że wylosowałem akurat tutaj pana Krzysztofa. Mm.
Robić.
Ale jak już tak, to e, mm, chciałbym zapytać pana o efekty tej pana deklaracji. Ja wiem, że pan startuje dla żartu, e, ale być może też dla żartu złożył pan deklarację, że pan chce pokazać, jak wygląda kampania od środka. Może już pan ma na tym etapie jakieś efekty. E, chyba że tylko pan Mazurek od pana kazał reporterom tak długo przyjeżdżać do Włocławka, aż znajdą na mnie haki. Czy do innych miast też przyjeżdżali?
dziewięćdziesiąt sekund Krzysztof Stanowski.
Bardzo dziękuję za to pytanie. No, szukamy informacji o panu, a nie haków, ponieważ jest pan dość zagadkową postacią. Chciałem się dowiedzieć, kim pan jest. No to jak zadałem to pytanie, to pan się obraził i nie odpowiedział. W związku z czym, skoro pan nie powiedział, no to sprawdzamy u innych osób, kim pan jest, bo jest pan postacią dość zagadkową. Muszę powiedzieć, że moment, gdy nie został pan wpuszczony na debatę do Republiki i później pan czekał siedemset metrów od redakcji Republiki pod moim samochodem, był dla mnie taki trochę dziwny, aż się zacząłem zastanawiać, czy we wszystkich samochodach jest takie świecące się czerwone światełko pod spodem, czy tylko w moim nowym. E, może tylko w czerwonych.
Może tylko w czerwonych.
No w każdym razie było to lekko dziwne i tym bardziej mówię, kurczę, trzeba sprawdzić, kim ten człowiek jest, skoro on jest w stanie wyśledzić w centrum Warszawy mój samochód, e, tylko po to, żeby na mnie zaczekać. No, sprawdzam informacje o panu. Widzę, że pan rozmawia z panem Konstantinem Knirykiem na przykład, który jest propagandzistą rosyjskim. Widzę, że pan chwali, jak to Rosjanie odbudowują Mario, Mariupol i stawiają, tak, i stawiają nowe, piękne bloki.
Mariupol.
Muszę przyznać, że to jest dość kuriozalne. No, na tej zasadzie można odbudować niedługo całą Ukrainę. Zastanawiam się, jaki jest cel pański startu w tych wyborach. Mój jest znany, pański do końca nie jest znany, a wydaje mi się, że może być on bardziej interesujący od mojego.
Proszę państwa, w takim układzie żyjemy w kraju wielkiej szczęśliwości, że tylko trzeba prześwietlić Macieja Maciaka przez najbardziej rozpoznawalnego prezentera dziennikarza w naszym kraju, a życiorysy wszystkich innych kontrkandydatów, którzy będą być może zarządzać naszym krajem, są dla nas nieistotne.
trzydzieści sekund Maciej Maciak.
To gratuluję panu Stanowskiemu postawy obywatelskiej. Wybieracie państwo w takim układzie w ciemno. Będę najbardziej prześwietloną osobą w tej kampanii, za co też w jakiś sposób jestem wdzięczny.
Bardzo dziękujemy. Krzysztof Stanowski wraca na swoje stanowisko.
Dziękuję bardzo.